Jak poznałem Misiaka? Jest to podobnie dosyć krótka historia, podobna do tej, którą zrobiłem z Crazerem. A mianowicie, ponieważ poznałem się z nim, po prostu był moim najlepszym przyjacielem w szkole i no i tak się poznaliśmy tak naprawdę. Nasze początki były również wtedy, kiedy były nasze początki z Crazerem, ponieważ tak samo jak opowiedziałem wam w moim poprzednim materiale, właśnie byliśmy wraz z Misiakiem, nasze pierwsze relacje zaczęły się od wspólnego czytania książki Minecrafta. No i właśnie tak się poznaliśmy. Tak naprawdę dotąd jest teraz moim najlepszym przyjacielem. Jak coś robimy, zawsze siedzimy w ławce w szkole. No i co? Koniec historii.